Witajcie kochani, z tej strony tarocistka Vinaya. Witam w pierwszej kolejności moich stałych widzów, stałych subskrybentów. Bardzo się cieszę, że jesteście, że mnie słuchacie, że mnie oglądacie. Dzięki Wam mogę rozwijać ten kanał, więc jestem bardzo wdzięczna. Dziękuję serdecznie. Przy okazji witam osoby, które są tutaj pierwszy raz. Zapraszam, zachęcam do wysłuchania. Mam nadzieję, że Wam się tutaj spodoba. A jeśli Wam się spodoba, z jakiegoś powodu mnie polubicie, no to oczywiście zachęcam do subskrypcji z dzwoneczkiem najlepiej, żeby nie przegapić kolejnych nagrań. Kochani, teraz mówię raczej do moich stałych widzów, subskrybentów, ale oczywiście do wszystkich również. Jak zauważyliście, ostatnio troszeczkę mnie tu było mało na moim kanale, ale wracam i wracam z czymś, czego też dawno nie było na moim kanale, a mianowicie, moi drodzy, horoskop miesięczny. Kochani, przed nami grudzień, ostatni miesiąc tego roku, więc zaglądamy, co się wydarzy w tym grudniu, na co zwrócić uwagę, jakie energie idą do każdego z nas. Więc jeśli jesteście ciekawi, to zapraszam. To nagranie skierowane jest do zodiakalnych lwów, więc jeśli jesteś zodiakalnym lwem, to oczywiście nagranie jest dla Ciebie. No to co? Przechodzimy do czytania, kochani. I jeszcze taka malutka uwaga, oczywiście pamiętajcie, że czytania takie miesięczne są to czytania ogólne, więc moi drodzy, nie do wszystkich to będzie pasować, nie ze wszystkimi będzie rezonować. Bierzcie, co pasuje, odrzucajcie, co się nie zgadza, a jeśli kompletnie nie wasza bajka, no to oczywiście odsyłam do ascendentu, znaku księżycowego, Wenus i tak dalej, i tak dalej. Okej, być może tam będzie wasza historia, przekaz dla Was. Okej, lwy, lwiątka, lwice, moje drogie, kochane, zaglądamy. Co tu ciekawego w tym grudniu, tym ostatnim miesiącu tego roku, czego się możecie, kochani, spodziewać i jak to oczywiście u mnie takie szybkie, skondensowane przekazy raczej, ja się nie rozdrabniam na szczegóły, nie dopatruję się drugiego dna, będziemy patrzeć tak konkretnie, jasno i na temat. Dobra, lewki, zaglądamy szybciutko. Cóż tam u Was? Cóż tam u Was w tym grudniu? Dobrze, z jaką energią wchodzicie w ten miesiąc? Pięknie. Co odchodzi do przeszłości? Co dobrego się może wydarzyć? Na co zwrócić uwagę? Co takiego złego? Jakieś przestrogi? Co w pracy? Co w miłości? Wynik, zakończenie tego miesiąca i podstawa, wokół czego wszystko się będzie działo. Taka karta sygnująca, która informuje o tym, że wszystkie, które, jak te wydarzenia, te wszystkie, które się będą działy, z czego będą wynikać, tak? Dobrze, lwiątka moje drogie, zobaczmy tą podstawę. No, wasza energia, wasza lwia, prawda, żywioł ognia, ta podstawa, więc kochani, te wydarzenia, które w tym miesiącu się tutaj będą was spotykać, te energie, które do was przyjdą, będą właśnie wynikiem tego rycerza buław lewki. Mam wrażenie, kochani, <clears throat> że wy w tym miesiącu będziecie dążyć do czegoś, będziecie Będziecie działać, kochani, wiecie, będziecie działać, tylko tu jest taka troszeczkę malutka uwaga, żeby to się nie okazało słomianym zapałem, moi drodzy, żeby to się nie okazało słomianym zapałem. Ale słuchajcie, moi drodzy, w tym miesiącu dla Was, lwy, to jest taka informacja, że Wy nie będziecie bierni, nie będziecie wyczekiwali bezczynnie na coś, tylko będziecie chcieli działać, prawda? Tu jesteście gotowi na to, żeby dążyć do czegoś, żeby podejmować jakieś decyzje. Jesteście gotowi nawet na rywalizację, jeśli taka będzie oczywiście konieczna. Więc super. Wykorzystacie, lewki, moje drogie, w tym miesiącu wszystkie swoje umiejętności interpersonalne, a macie ich bardzo wiele oczywiście. Wy przyciągacie jak magnes ludzi do siebie. Wykorzystacie ten entuzjazm, jaki w Was jest, bo musicie przede wszystkim, mam wrażenie, o coś zawalczyć. Jest tu o co walczyć, kochani. I tak troszeczkę właśnie w tej energii będziecie właśnie w grudniu, kochani. Kochani, przestroga, tak jak mówiłam, żeby to się nie okazało słomianym zapałem. Niektórzy z Was może mają takie, że na początku ten ogień zapłonie w Was, a później, ale chwila, chwila, no tak troszeczkę mi się jednak nie chce, jednak zrezygnowałem, kochani. I tu jest też taka troszeczkę przestroga, no niektórzy troszeczkę mogą Was odbierać źle, nie? Mogą sobie odbierać, że za dużo mówicie, za mało robicie, albo zanim coś pomyślicie, to już zostanie powiedziane lub zrobione. Możecie się okazać troszeczkę takimi ważniakami, mądralami, więc tu jest taka troszeczkę przestroga, żeby na to uważać. I kochani, od razu może powiem, co odchodzi do przeszłości, bo to jest ważne, zanim przejdę do tej głównej energii. Do przeszłości, kochani, u Was odchodzi właśnie, wiecie, takie przekonanie, że takie, wiecie co, gorączkowe dążenie do czegoś. Chociaż to są bardzo podobne energie i Wam trudno będzie właśnie tutaj z tą energią tutaj się pożegnać dosłownie, bo tutaj jest takie gorączkowe dążenie do czegoś. Tutaj jest brak oporów, brak jakichkolwiek blokad. Nie ma, że nie ma w ten sposób, że ja na coś czekam, że coś tam się nie dzieje, tylko ja biorę, brnę w to, dosłownie czasami nawet na oślep, chcę więcej, chcę głębiej, chcę szybko, natychmiast, prawda? I tu będzie taka między Wami taka trudność, taka sprzeczność, moje drogie lewki, w tym miesiącu, ponieważ Wy będziecie chcieli właśnie, żeby tutaj ta energia, ta ognista, to takie sraczkowanie się, za przeproszeniem, takie gorączkowe, że muszę coś zdobyć, coś, podjąć jakąś decyzję, muszę, prawda, zrobić coś w swoim życiu. Tu właśnie trudno Wam się będzie tego pozbyć, ponieważ tutaj ta podstawa jest, to są niemal podobne energie, kochani, to takie gorączkowe dążenie do czegoś, że ja to muszę mieć i koniec dyskusji, kochani. I tutaj będziecie musieli sobie znaleźć taki złoty środek właśnie między tymi energiami, które są bardzo, bardzo do siebie podobne. Więc lewki, taka przestroga na sam początek, żeby to się nie skończyło właśnie czymś takim, że ktoś się od Was dosłownie odwraca, bo jesteście zbyt, zbyt za bardzo naciskacie na przykład na niektóre sytuacje. I lewki, energia, w jaką wchodzicie.
Piękna, kochani, energia, energia gwiazdy. Moi drodzy, Wy macie tutaj, widać wyraźnie, że Wy nie chcecie takiego na oślep, prawda? Wy chcecie, żeby to było pomalutku, na spokojnie, bo tutaj wchodzicie z taką wiarą, z taką nadzieją na ulepszenie niektórych sytuacji, na wybaczenie niektórym ludziom, na dogadanie się, kochani. Tu jest piękna, kochani, energia. Wy macie takie, wiecie, taką iskierkę w sercu, że Wy chcecie troszeczkę się uspokoić, że Wy chcecie, żeby wszystko działało w tym kierunku, w takim dobrym kierunku, żeby to wszystko dosłownie tak, zmiany na lepsze. Lewki chcą zmiany na lepsze, chcą być może nawet siebie uleczyć, tak? Żeby troszeczkę tak te zapały serca, to gorączkowanie się, to takie usilne dążenie do czegoś, żeby było dążeniem, tylko lewki chcą spokoju, chcą się po prostu wyciszyć, uspokoić, chcą się dogadać z innymi ludźmi. Piękna, kochani, energia. Więc tutaj, tak jak mówiłam na samym początku, warto znaleźć złoty środek właśnie pomiędzy tym pragnieniem tej ciszy, tego spokoju, tego spełnienia, tego takiego uspokojenia się, kochani. I będzie dobrze, kochani, będzie dobrze. Takie musicie tutaj znaleźć balans pomiędzy tym wszystkim, moi drodzy. Lewki, wiecie, że ja nie stawiam kart na zdrowie, ale teraz właśnie przed chwilką tak mi tutaj do głowy szybciutko wpadło, więc mówię, jeżeli jakiś lew był ostatnio dosłownie przeziębiony, chory, leżał w łóżku, bo to była gorączka w ogóle rozpalone, wszystko tutaj, mam takie uczucie, że coś tutaj się działo z gorączkowymi sprawami, wysoka temperatura, kochani, no tutaj w grudniu mamy nadzieję na uleczenie, także to już w grudniu dochodzicie do siebie, do zdrowia. Ale to oczywiście do tych lewków, które były w takim właśnie kiepskim stanie <laughs> zdrowotnym. Dobrze, kochani, i co? I co dobrego Was może spotkać? I właśnie, kochani, właśnie. Tu jest koniec szukania po omacku, tu jest koniec takiego chodzenia na oślep, nie? Niektórzy z Was zdają sobie sprawę, że działali być może momentami w takich ciemnościach. Coś było ukryte, okryte tajemnicą, coś było niejasne. Ciągle jakieś tutaj tajemnice się pojawiały i te tajemnice wychodzą na jaw lub ktoś Wam mówi, że Wy pokazywaliście tą ciemną stronę swojej osobowości i do Was to dociera, prawda? Do Was to dociera, drogie lewki, i chcecie nad tym pracować, chcecie wyjść z tych ciemności. Zapala się światło u niektórych z Was, kochani, i zdajecie sobie sprawę właśnie, że trzeba pokonać tą złą stronę mocy, prawda? I pokonujecie tą złą stronę mocy jak najbardziej. I niektóre lewki, moi drodzy, odkrywają w sobie jakieś zdolności artystyczne. To są dwie energie mówiące o tym, że macie mnóstwo pokładów takiego artyzmu, takiego w sobie, prawda? Czy ktoś, nie wiem, pisze książki, jakieś wiersze, no wszystkie takie zdolności typowo artystyczne, śpiewanie i tak dalej, pisanie, no wszystko, prawda? Ktoś odkrywa tutaj w sobie i chwali się całemu światu. Także tutaj taka dla Was, lewki, historia. I dobra, i na co zwrócić uwagę, kochani?
Kochani, kochani, coś Was może w tym wszystkim mimo wszystko ciągle blokować, zatrzymywać, kochani. Być może niektórzy z Was poczują się właśnie, <clears throat> Wy się wyzbywacie tej swojej takiej lwiej energii na początek, bo Wy chcecie coś uleczyć. Mam wrażenie, że chcecie się z kimś dogadać, wiecie? Takie tutaj mam wrażenie, tak to czuję, że jest gdzieś jakiś lew, który bardzo chce, żeby z kimś się dogadać, komuś wybaczyć lub żeby ktoś wybaczył właśnie lewkowi. I kochani, tu jest jakiś opór. Być może niektórzy z Was poczują się tacy słabi, tacy bezbronni właśnie bez tego Waszego ognia. Bo tutaj widzę, tak łagodnieje Wasza natura, mocno łagodnieje i taki budzi się w niektórych z Was troszeczkę lęk, nie? Że czy ja potrafię zdziałać coś bez mojego ognia, bez mojego takiego zapału, bez takiego, wiecie, tak na ostro. Tutaj łagodnieje Wasza natura i troszeczkę takich blokad może się tutaj pojawić. Kochani, mogą się pojawić też takie blokady wśród Waszego otoczenia, że ktoś nie do końca będzie ufał, że ten lew się zmienił i że on rzeczywiście chce coś naprawić, coś polepszyć w swoim życiu. Więc tutaj na to zwrócić warto uwagę. I kochani, szybciutko, bo tutaj miało być krótko, ale rozgaduję się nad Wami. Praca. W pracy, kochani, no chyba u Raczka też miałam tutaj przed chwilą nieciekawą historię i u Was jest bardzo podobna historia, kochani. Ja nie wiem, co w tej pracy się pod koniec tego roku u wszystkich dzieje, ale wiecie co? Jakieś nieuczciwości tu się pojawiają w miejscu pracy. Uważajcie, kochani, na intrygi, uważajcie na plotki. Jeżeli ktoś przedłuża umowę lub podpisuje umowę o pracę z kimś, bardzo dokładnie, kochani, czytajcie, co jest w tych umowach napisanych, żeby tutaj nie było jakiegoś, wiecie, krętactwa, matactwa. Uważajcie, kochani, żeby tutaj doczytać wszystkie kruczki, małe druczki. Być może jakieś zaległe wypłaty, jakiś szef, współpracownik, coś tutaj, jakieś intrygi knuje przeciwko lwom, więc na to uważajcie i oczywiście uważajcie, żebyście to wy nie byli tą osobą, która knuje te intrygi. To jest bardzo ważne, kochani. No, tak jak mówiłam, zaległe wypłaty, kochani. Zwróćcie na to, kochani, uwagę. Jakaś manipulacja, dużo nieuczciwości tu, kochani, jest, więc dopytajmy się, kto tutaj próbuje być nieuczciwy wobec, czy to wylewki, czy ktoś z waszego otoczenia w pracy, czy ktoś zupełnie z zewnątrz. Dopytajmy, wiecie, bo tutaj jest dla mnie za mało informacji. Wolałabym tutaj się upewnić, więc zobaczmy. Dobra. Kochani, mężczyzna. To może być mężczyzna, może to być zodiakalny skorpion, mogą to być zodiakalne bliźnięta, ale nie muszą, tylko oczywiście tu mam pokazane w kartach. Mężczyzna, który jest nad wami. Mężczyzna, czyli jakiś przełożony kierownik.
Ktoś tutaj, mam wrażenie, próbuje manipulować lew lwem i próbuje tutaj być może nawet wykorzystać do swoich celów. Czegoś tutaj nie mówi. No i wiadomo, jak to jest, jak jest przełożony, jak jest szef, no to troszeczkę tutaj mamy ten respekt wobec takich osób no i są takie siupy, jakie są, więc uważajcie, kochani, w pracy na jakiegoś mężczyznę, który jest stanowiskiem wyżej ponad wami. Wiecie, o co chodzi, nie? Troszkę źle to brzmi, ale wiecie, uważajcie, bo tutaj jakieś krętactwa, matactwa wobec Was mogą się objawić w pracy pod koniec grudnia, więc dacie radę. Ale tutaj ten mag informuje nas właśnie o tym, że jeżeli nawet się pojawiają, dacie radę. Wy tutaj dosłownie w zalążku być może niektórzy z Was zobaczą te nieuczciwości i przede wszystkim starajcie się nie myśleć źle tutaj w pracy. Postarajcie się manifestować to oczywiście pozytywnie, bo tutaj manifestacja, tak jak już wiecie, przy energii maga jest bardzo ważna, czyli tak jak myślicie, tak będziecie mieli pozytywne myślenie i będzie dobrze. Także lewki, zwróćcie na to uwagę w pracy. I okej, co w miłości, kochani? W miłości mamy no piękną informację, kochani. Tutaj, jeśli chodzi o singli, no to powiem Wam, że może się pojawić w grudniu osoba, która z pozoru taka niewinna, ale przy bliższym poznaniu może się okazać bardzo takim wartościowym człowiekiem, a nawet w pewnym momencie bardzo cennym dla Was, więc nie opierajcie się. Może to być, kochani, ktoś z trygonu ziemi, bliźnięta, to ja plota, z trygonu ziemi, ale może, dobra, powiedziałam te bliźnięta, to mówię, więc być może będą to bliźnięta. Ale z trygonu ziemi, kochani, byk, panna, koziorożec, może być ktoś taki fajny, cenny i tutaj jest szansa na poznanie właśnie kogoś nowego i warto tutaj się z tą osobą spotykać. I w związkach, kochani, w związkach również taki wyższy level. Przy asach zawsze ja mówię o wyższym, kochani, levelu. Tutaj mogą być bardzo miłe niespodzianki w związkach, może się pojawić dużo prezentów, jakiegoś, wiecie, niespodzianki, tak? Być może ktoś będzie planował wspólną przyszłość, dążenie do stabilizacji także tutaj w związkach się pojawi, będą takie fajne, mądre, rozsądne rozmowy, co dalej z tym naszym związkiem, idziemy dalej, tak, prawda? Czyli super dla Was tutaj informacja, lewki. Dobrze, w miłości takie sprawy, w pracy takie sprawy. I czym kończycie? Efekt. Efekt końcowy tego miesiąca, drogie lewki. Powiem Wam tak, to jest jedna z najczystszych energii w tarocie, przynajmniej dla mnie oczywiście, nie? To jest taka czysta karta. Czysta karta, nowy rozdział. Kończymy, zamykamy stary rozdział, jak w książce, prawda? Zakończył się jakiś rozdział, mamy następny i tu już jest od Was, kochane lewki, zależy, jaki ten rozdział będzie, jak napiszecie ten rozdział, kochany. Tu jest, kochani, pokazane, że w efekcie końcowym, pomimo tego, że trudno Wam się będzie odnaleźć właśnie bez tej Waszej lwiej energii, że trudno będzie Wam przejść na tą taką łagodną stronę natury, prawda? Być może nawet po drodze niektórzy będą powątpiewali w to, że Wy rzeczywiście chcecie polepszenia sytuacji z innymi ludźmi, bo ja mam wrażenie, że cały czas tu chodzi o innych ludzi, wiecie?
I końcowy efekt będzie taki, że w nowy rok wchodzicie z tą czystą kartą, tak? Wreszcie wszyscy Wam wierzą. Wiedzą, że Wy rzeczywiście chcieliście tego polepszenia i Wy to polepszenie otrzymujecie. Tutaj to takie wyrażanie siebie, kochani. Jestem prawdziwy. Lwy okazują się prawdziwi. Początek, kochani, nowej drogi, nowego etapu życiowego i to już tylko od Was zależy, jaki ten rozdział następny będzie, jak go napiszecie. Więc lewki, dla Was jest przepiękny przekaz na ten ostatni miesiąc. Troszkę trudno, no bo wiadomo, jeżeli czasami trzeba no troszeczkę tą swoją osobowość troszeczkę podrasować, nie? Żeby coś zdobyć, żeby coś osiągnąć, żeby z kimś się dogadać, żeby jakieś wybaczenie zdobyć lub powroty, to są też powroty do ludzi. To jest takie wyjście z ciemności, kochani. Wyjście z ciemności i odkrycie siebie na nowo. Lewki odkrywają w grudniu, w tym ostatnim miesiącu tego roku, samych siebie. Takie pokłady tego czystego, dobrego serca wychodzą dosłownie lwy z ciemności, w których być może niektórzy z Was za długo tkwili. Więc lewki, przepiękny przekaz i tego Wam życzę w tym ostatnim miesiącu tego roku, żebyście odkryli siebie, odkryli prawdę, bo tutaj też jest odkrycie prawdy, wszelkich tajemnic, które do tej pory okrywały Was ciemnością. I moje drogie lewki, nowy rok zaczynacie z czystą kartą. I tego Wam, kochani, życzę. Niech ten właśnie miesiąc będzie miesiącem zrobienia takich porządków i wyniesienia tych ciemności, rozjaśnienia tych ciemności, które do tej pory dosłownie Was oślepiały lub kogoś z Waszego otoczenia. Także tego, lewki, moje drogie, Wam życzę. <laughs> I okej, kochani, niech ten miesiąc będzie piękny. Niech będzie piękny, moi drodzy. A ja żegnam się grzecznie i słyszymy się, widzimy niebawem. Pa!